Dawaj! Przed państwem mamucia skocznia, Mateusz Matyjaszek skacze. I pobił rekord Guinnessa w wywaleniu się na nartach. Leży i cierpi, ale nic mu nie będzie. A teraz przed państwem Sławek, dawaj! No, skacz!
Pierwszy upadek dzisiaj.
No, to się nie biega w nartach, jeździ się na nich, jedź! No, skacz! I proszę, jak się pięknie wywalił, ale postanowił to
Ale powiedz mi, dokąd ja skoczyłem, kurwa.
poprawić Marcin Bodziony przed państwami. No, dawaj!
Ja idę jeszcze raz, tylko że ja muszę bez kijków, bo to chuja.
Dawajże!
Jedź, kurwa, bo to się skręca tu.
A państwa.
Jak sypie.
O! O skubany.
Jaki debil.
Dobra, będzie tego dobrego.
Patrz, Damian, jeszcze raz ja idę.